Yo, siemanko widzowie na moim kanałku, z tej strony Jakub i dzisiaj gramy w Rivals. Pokażę wam ostatnią szczy- sztuczkę, jaką znam. Nie wiem, czy wy znacie może więcej. Em, no witajcie na kanal, kanałku drugiej części właśnie Rivals. Ostatnio nagrałem Among Us i, y, i dużo wyświetleń było, a no nawet jeden dzień nie minął od pobrania tego i było prawie trzydzieści wyświetleń, więc bardzo dziękuję za to. Mm, Stawiajcie subskrypcję, łapeczki w górę, a ja lecę z odcinkiem. Pokażę wam na początku, mm, jakie można zrobić triki w tej grze y, i, i co możemy. Pokażę wam na początku jedną fajną rzecz związaną z... Um, chwilę, muszę tylko tutaj coś, bo mi się coś tu psuje. Chwila, musi być nóż. Na pewno wybierzcie sobie, co chcecie, tylko musicie wybrać nóż. Wybierzcie nóż. Najlepiej będzie z nożem. Jest tu gościu, co nie? Tak naprawdę nóż zabiera czterdzieści H P, ale czasem ludzie zabijają na hita, nie wiemy jak. Dostajemy tyłem, odwracamy się. Musimy się wślizgnąć do niego, włączyć to i również zaatakować. Zobaczcie. Um, jakby na hita rozwala. Czekajcie, teraz pokażę. O, patrzcie. Jest tu człowiek, możemy zrobić tak. Oj, chwila. No i na hita sto pięćdziesiąt zabiera, to jest tak O P. Zrobię, polecam nóż, bo on może zabijać na, na hita. Jak zrobicie tak. No i trzeba być wyćwiczonym, żeby to zrobić. Tak samo polecam flarę, bo ona nie kosztuje dużo, a podpala osoby. Nawet sporo zadaje. To też sporo zadaje. No i już by leżał, tylko żółte postacie są jakieś mocne. Nie wiem. Dobra, zobaczmy sobie, jakie kolejne. Um, no pokażę wam, jak się będzie grało z osobami, to, um, to jak będzie się właśnie grało z tym nożem. Ok, widzowie, zaczynamy rundę. Jesteśmy właśnie w trakcie rundy. Gramy dwa na dwa, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Na początku wybierzmy to, wybierzmy nóż, no i oczywiście to.
Um, chwila. Okej, jesteśmy, jesteśmy w grze. Najpierw ja bym kogoś... Y, czemu mój nie żyje? Czemu mój nie żyje? What is this? Patrzcie to, patrzcie to. Omega, gdzie ten baconek? Ro. No, halo, baconku, chodź tu. Baconku. O nie, on nie spiły. On za mną był, mogłem to użyć. Ajajaj, dobra, spróbujmy jeszcze raz, ale tym razem flarą. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Zobaczymy. Po co ja to użyłem? Oh my god. Dobra, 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 idziemy. Skąd on mnie strzela? Pyk? Dostał czy nie? Nie, nie dostał. Tam jest, patrzcie, tam jest. Dobra, dobra, dobra. Ajajaj. Mogłem ich bić. A. Jeden gościu ma snajpę, to chyba wiem, dlaczego przegrywamy, widzowie. Nie wiem, czy też nie zbierać na snajpę. Napiszcie w komentarzu, czy mi się w ogóle opłaca na snajpę zbierać, bo się wydaje, że nóż to jest to samo co snajpa. Myślę, że nóż to jest mega tania snajpa. Omega, omega, tam był. Tam był. Dobra. To mnie nie powinien złapać. Nie wiem, tam. Musimy mu pomóc. Pyk. Dostał. Patrzcie sobie to. O nie, co jest? Nie trafiłem, o bro. To trzeba być wyćwiczonym, żeby to zrobić. No nie, trzy zero. Dobra, koniec zabawy. Koniec zabawy. Koniec zabawy. No czemu mi to użyło? Ej, widzowie, to mi automatycznie używa. Pyk, dostał. A. Zesnajpić mnie chce. Zesnajpić mnie chce.
No nie chcę dostać. Czekaj. Aha, już wykorzystałem. Aha, nie trafiłem. Omega! Co tu się odwala? O matko boska. Na styk mi się udało. Jak ja mam go teraz pokonać? On ma pełne H P, widzowie. A ja mam zero. Znaczy nie mam zero w sumie. To jest zero? pięćdziesiąt osiem H P to nie jest zero. Chwila. Wyszedł, ale fart. Jezu, bym przegrał. Dobra, mamy szczęście. Mamy szczęście, widzowie. Zabiłem chociaż raz, raz nożem, zabiłem kogoś. Um, nożem dostał ode mnie, a czemu nie? Dobra, idziemy znowu na to. Kula. Czy zrobię to? O, zrobiłem, dobra. Najpierw musimy kogoś postrzelać. Tam jest. Nie, tam. Tam jest, tam jest, tam jest. Pyk! Uuu, widzowie, wygrana! Ej, dobra, jak on będzie mnie piłą nawalać, to ja go mogę na hita. Ja go mogę na hita. Dobra, trzy. Trzy eliminacje i trzy klucze dostanę, więc spoko. No jak on już tam wszedł? G. Dobra, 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 dobra. Dobra, chodź tu, typie. Dostał, dostał. Gdzie on jest? Omega, omega. Omega, on też ma nóż. Ok, ok. Dostał, dostał, dostał. Uuu. Dobra, lecę tam. Lecę tam. On też ma nóż. Ale on chyba nie zna tej techniki, tak? On nie umie. On nie umie tego zrobić. Ej, to dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Widzowie, możliwe, ja będę nagrywał znowu Among Us, bo widzę, że wam się podoba Among Us, więc nagram ostatni jeszcze odcinek z Among Usa.
Pyk dostał. Ostatni odcinek z Among Usa będzie. Dobra. Dobra, piu. Dobra, rozwalone. Będziemy teraz wygrywać chyba. Zabiłem drugi raz nożkiem. Czy trzeci raz, nie wiem, nie pamiętam. Chyba dwa razy. No dwa razy zabiłem na razie nożem, na hita. No jak on już tam jest? On tam w sekundę wchodzi, widzowie. Pyk dostał. Dobra. Gdzie on może być? O. Czemu on jest tylko przy tym zamku? Ale dostał, widzowie. Omega, omega, omega. Ale dostał. No strzelaj. O, dostał. <laughs> Haha. Piu. No i wygrano. Widzowie, dostałem cztery kluczyki. Nie, trzy dostałem. Trzy powinienem dostać, ale... Nie. Wygraj pojedynek dostałem. Widzowie, będę miał trzydzieści, czterdzieści dwa klucze. No to chyba bardziej na katanę będę zbierał. No bardziej na katanę. Dobra, widzowie. Lecimy z kolejną rundą. Wygrałem kolejny raz, więc no za niedługo widzimy się w kolejnej rundzie. Okej, widzowie, jesteśmy w kolejnej rundzie wybierającej, jaka będzie mapa. Uwaga! Ej, pole bitwy. Nie lubię tej mapy, ale dobra, może być. W sumie nie jest taka zła ta mapa. Nie aż tak. Na początku... Nie, no nie będę z tego noża, bo czasem z tego noża nie ma sensu. Dobra, widzowie. Ktoś za długo wybierał i skończył mu się czas. No nie, nie weszłem tam. Ciekawe, czy dzięki nożykowi da się też podwójnie skakać. Byłoby fajnie. Omega, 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 omega. Pali się, pali się, pali się. Leży. G. No jest awk. O nie. Ale awk, ale miał awka. Zabiłem dwóch z noża. Ej, dobra. To było mocne, to było mocne, widzowie, to było mocne. Na razie jest jeden zero. Więc... Omega. Dobra, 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 dobra. Pali się, pali się, zginął!
Dobra. Nie wiem, czemu on. Ale on ma niby dziewięćdziesiąty poziom. Ten gościu, skoro ja go rozwalam, ja go rozwalam trzy, jednym strzałem. Dobra. To jest, to jest dziwne, to jest dziwne. Po co ja to użyłem? Dobra, dobra, dobra. Idziemy tu, idziemy tu. Pali się. Nie, nie pali się. Mhm. Omega. Z czego ja dostałem? Aha. Ej, ten też chyba z noża, bo na hita go rozwaliło, miał pełna. Nie, rozwalił go z pompy. Ja nie wiem, jak oni to z pompy robią, że tak go rozwalają na hita. Ale dobra. Omega! Odpalił się! Odpalił się! Ty widzowie, odpalił się. Widzieliście to? Ruszył z miejsca. A jest trzy zero. Gdzie on jest? Tu. Co? Ej, dobra, pompa jest mocna. Pompa jest do... Ej, ale ja nie widziałem pompa na hita może. Ile ja miałem H P? Ja miałem dużo. Nie wiem, jak oni to zrobili, że mnie na hita, ale dobra. Chciałem tylko z noża da się na hita, a to też z innych też się da? No czemu ten... Czemu to automatycznie strzela? Omg. Już mam sto pięć H P przez tego automatyka. O, rozwalony, rozwalony. Patrz, leży. Ła, co jest grane? No widzowie, ja mam, ja mam ich na hita, więc oni nic nie zrobią tutaj. Bo ja ich mam na hita. Mm. <laughs> I nic nie mogą zrobić. Dobra. Dostał czy nie? Dostał. Pali się. Ale mój jeden już nie żyje. Aha, ten też leży. Omega! Jezu! O nie! Nie udało mi się, widzowie. Nie udało mi się. Dobra, bo się odpalił ten niebieski. Widzę. Widzę, że się odpalił. Dobra.
O nie! Dobra, leży, leży, leży. O, ja zginę. Omygy. Aha, leży. Dobra, mi się wydaje, że wygramy to. Mi się wydaje, że to wygramy. Albo on kampi, albo nie wiem. Może kampić. Tam jest. Nie. Nie dotykaj tego, proszę cię, nie dotykaj. Nie, jak on mnie trafia? Jak on mnie trafia? No nie wierzę, że teraz będziemy przegrywać. No nie wierzę, że teraz przegramy. No nie! Widzowie, my teraz będziemy przegrywać. O, nie gadaj, że przegramy. Było cztery, było cztery jeden i my przegrywamy teraz. O my g, no co za... Przez tego jeża, bo się odpalił. Nareszcie, w sumie. No co za... Czemu on mnie atakuje, widzowie? Tylko mnie atakuje. Nie wiem dlaczego, on tylko mnie atakuje. Kurde, mój team jest słaby. Nie. Co on ma za broń? Nie, on ma legendarną broń zakazaną. Nie. Nie gadajcie, że przegramy to. No nie gadajcie, że my to przegramy. Dobra, dostał. Jest. Może coś zdziałamy. Może coś jeszcze zdziałamy. Błagam, zdziałajmy coś jeszcze. Ale dostał. Gdzie on? Skąd on mnie strzela? No dwóch mnie atakuje, to... No nie, przegraliśmy. Ej, dobra, widzowie, to jest... To są jacyś prosi, dobra. To są jacyś prosi, więc... No ja niestety nic nie zrobię. Ale spróbuję wygrać, żeby odblokować katanę i pokazać wam, jak właśnie się gra kataną. Okej, widzowie, zaczynamy grę. Rozpryski, nie, ja wolę budowę. <laughs> Rozpryski. Dobra. Rozpryski są. Niestety są. Nie lubię tej mapy i to już naprawdę muszę przyznać. To jest mega słaba mapa. Jak tu się można w ogóle grać? Zobaczcie. Się chować nie da. Jeszcze ten ze snajpy. Dobra, dostaję, dostaję, dostaję. No nie wierzę! Ej, czy ktoś mi wytłumaczy, jak z- można zabić kogoś na dwa hity ze, z pompy i czemu on się nie rusza? No nie wierzę, jeden z nas się jeszcze nie rusza. Dobra, będziemy znowu przegrywać, widzowie. Znowu przegrywamy, bo ktoś ma snajpę. No nie wierzę. I ten się jeszcze nie rusza, bo wyszedł. No nie wierzę, nie. Omyg, jeszcze wyszedł jeden z nas. To już jest nie fair, widzowie. Mi się wydaje, to są po prostu za wielkie poziomy dla mnie. Zobaczcie, to są... Ten pięćdziesiąt pięć ma o jeden poziom większy. I ma snajpę. Ten ze snajpy cały czas. Dobra. Może go trafię raz. <laughs> Chociaż raz. <laughs> O! <laughs> Jak ucieka! Chłopie, tu się uciec nie da w tej mapie. O, nie! Jest! Nie, no czemu on nie atakuje? Ej, w ogóle ten z poziomem dwadzieścia on nie pomaga. Patrzcie. Widzicie tego z poziomem dwadzieścia? On broni nie ma. Ej, co jest grane? On broni nie ma. Co? O, hakera mamy, widzowie, hakera mamy. Niedobrze, haker. Ale co jest, my hakera mamy normalnie. O! Dostał idealnie, widzowie. Oh my goodness. Dostał. Ej, teraz powinien być na hita. Z pompy. Teraz powinien być na hita z pompy. Jest. Tam są. Tam są.
Dobra, leży. <laughs> Ja nie wiem, jak to robię. Okej. Okay. No. No co? Ja nawet nie widziałem, że dwóch żyje. Nie, widzowie, nie mamy szans. Dobra. No co, leżymy. Nie ma szans, że wygramy. To nie ma szans. Chyba, widzowie, w następnym odcinku zobaczymy, jak gram z katany. Bo teraz po prostu przegrywamy totalnie. No teraz przegrywamy totalnie. Spróbuję jeszcze dokończyć tą rundę, ale pewnie przegramy, bo jeden z naszych wyszedł i totalnie nie mamy szans. Dostał. No <laughs> jak on ze snajperki. Ja bym napisał snajper. Po prostu... Nie no, snajperka jest dziwna, taka, mogliby ją usunąć, bo jednak ona nie jest fajna. Przegrywa się tylko przez nią. Więc ona też nie jest taka spoko. Czemu się nie rusza? Ja nie mogę. O, dobra. Ja myślę, że przegramy to. To akurat nie jest fajne, że ludzie wychodzą. Z jakiegoś teamu jest dwa na trzy, później jest. Jest tak bez sensu i nie fair. Jeszcze on zginął. Tak? Chcesz się bawić? No nie! Dobra, widzowie, nie mieliśmy szans. Ja się z wami żegnam. Pa, pa. Serdecznie dziękuję za oglądanie. Ja się z wami żegnam. Piu.